Czcigodny księże dziekanie, kochani siostry i bracia w Chrystusie, piękny obraz wyłania się z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Obraz, który szczęśliwie przypada właśnie w ten dzień wprowadzenia nowego proboszcza w naszej parafii. Wspólnota wiernych jako ciało Chrystusa. Każdy z nas, widzący siebie oczyma świętego Pawła jako jeden z członków ciała Chrystusowego. Mówi Paweł, różni jesteśmy. Różne funkcje w życiu sprawujemy. Różne posługi wypada nam spełniać. Różnimy się wiekiem, kolorem włosów, wykształceniem, mnóstwem innych rzeczy. Każdy z nas jest sobą. Każdy z nas jest niepowtarzalny. A jednak mówi święty Paweł, wszyscy jesteśmy w jednym organizmie. Jesteśmy ciałem Chrystusa, budujemy ciało Chrystusa. Zostaliśmy w Niego włączeni w momencie chrztu. I od tej pory nikt z nas nie może powiedzieć, ja do tego ciała nie należę. Ja już nie jestem. Bo chrzest włącza nas w sposób stały i nierozerwalny z Chrystusem jako naszą głową, jako tym, który nas prowadzi. Drodzy siostry i bracia, chyba nie może być piękniejszego obrazu w taki dzień, kiedy na nowo chcemy sobie uświadomić, że jako parafia jesteśmy wspólnotą, jesteśmy rodziną. Mamy wzajemnie siebie wspierać, mamy razem budować tę rodzinę gromadzącą się nie tylko w każdą niedzielę w kościele, ale także odczuwającą po prostu więź i bliskość ze sobą, dlatego że łączy nas wiara w Chrystusa. Nie może być piękniejszego obrazu. I dziękuję Panu Bogu, że właśnie w tym pierwszym formalnie dniu sprawowania przeze mnie posługi proboszcza w tutejszej parafii ten obraz Kościół nam daje.
Bo bardzo chcę i to będzie moje najgłębsze staranie, byśmy odkrywali siebie jako bracia i siostry, jako członki jednej wspólnoty, której głową jest Chrystus. Byśmy się na siebie wzajemnie otwierali, byśmy sobie wzajemnie pomagali. Bardzo chcę być takim proboszczem, który słucha, który nie sam coś robi, ale tworzy dobro we wspólnocie z tymi, którzy w parafii żyją, którzy ją stanowią. Proboszczowie przemijają. I o tym bardzo boleśnie przekonaliśmy się późną jesienią zeszłego roku, kiedy nagle ojciec Krzysztof został wezwany do Boga po nieco ponad rocznej posłudze w tej parafii. Proboszczowie się zmieniają, czasami wezwani przez Boga, czasami przeniesieni przez przełożonych w inne miejsce. Ale parafia jako wspólnota trwa. I wy jesteście ostoją tej wspólnoty. Wy jesteście w niej najważniejsi. I bardzo mi zależy na tym, żeby ta świadomość docierała do każdego z was. Jestem odpowiedzialny za to wspólne dobro. Chcę pomagać w jego tworzeniu, w jego budowaniu. Chcę się zaangażować w to dobro wspólne, jakim jest ta nasza rodzina parafialna. Powiedziałem na początku mszy świętej, że może szczęśliwie nie jesteśmy bardzo liczną parafią. Jest bardzo trudno budować te bliskie więzi w parafii, która ma 5 czy 10 tysięcy mieszkańców, jest rozproszona na dużym obszarze, ludzie mieszkają w wielkich blokach, a o wiele łatwiej jest budować tę więź, tę rodzinność w sytuacji, gdy niemal wszyscy się znają, gdy niemal wszyscy mogą sobie powiedzieć, jesteśmy sąsiadami, życie nas łączy, budujemy coś wspólnie. Chodzi właśnie o to, by tak się poczuć, że wspólnota parafialna jest miejscem spotkania, jest miejscem otwierania oczu na potrzeby drugiego, jest wspólnym szukaniem dzięki Słowu Bożemu tego, czego Bóg od nas pragnie i czego oczekuje.
Bardzo liczę na to, że podpowiecie mi, co tutaj jest potrzebne, co chcemy wprowadzić, aby poczuć się bliżej siebie. Bardzo chcę, aby Rada Parafialna była rzeczywistym miejscem dialogu i spotkania po to, żeby lepiej służyć dobru mieszkańców Harmęż i tych, którzy chcą z naszej świątyni korzystać, jako ci, którzy do nas na Eucharystię niedzielną czy na inne wydarzenia Boże przyjeżdżają. Jesteśmy jednym ciałem. Tworzymy jedną wspólnotę dzieci Bożych. Chrystus nas jednoczy jako głowa. Obyśmy to głęboko zrozumieli. Myślę, że z dzisiejszych czytań także bardzo jasno widać, co ma robić proboszcz, pasterz parafii. Ma robić to samo, co słychać w pierwszym i w trzecim czytaniu. Kapłan Ezdrasz otwiera Księgę Słowa i czyta ją ludowi. Uświadamia ludowi, czego od niego oczekuje Bóg. A święty Łukasz Ewangelista pisze do swojego przyjaciela Teofila, by mu opowiedzieć o tym wielkim wydarzeniu, jakim było życie, działalność apostolska i śmierć oraz zmartwychwstanie Chrystusa. To ma robić pasterz parafii. Mówić słowem Boga, nie swoim słowem. Przekonywać do tego, byśmy chcieli chodzić ścieżkami pańskimi. I wskazywać na Jezusa, na tego, który jest naszym Panem i Zbawicielem. Tego, nad którym był Duch Pański, tego, którego Bóg namaścił i w którym wypełniły się wszystkie obietnice, jakie Bóg przez wieki dawał ludziom. To mam czynić dla was. A równocześnie też pomagać tam wszędzie, gdzie ktoś potrzebuje duchowej pomocy, gdzie ktoś czuje się jakoś osamotniony w swoich kłopotach, brakach. Bardzo was o to proszę, byście mieli odwagę przychodzić, rozmawiać, szukać wsparcia wtedy, kiedy ono jest wam potrzebne. Byście wiedzieli, że my, Franciszkanie, tutaj między wami żyjący jesteśmy po to, by być obecni w waszych problemach i radościach, by wam pomagać rozwiązywać te sprawy, które przynosi życie. W świetle słowa, dzięki mądrości, która płynie od Jezusa, dzięki temu pięknu i dobru, jakie Bóg ofiarowuje nam we wspólnocie Kościoła.
Być może, iż bardzo trzeba nam dzisiaj sobie uświadomić, że Kościół jako wspólnota, także ten Kościół, ta parafia, to jest przede wszystkim miejsce, gdzie żyje Chrystus. Kościół jest piękny pięknem Chrystusa. Jest bogaty Jego bogactwem. Karmi ludzi Chrystusem, Jego Słowem i Jego ciałem. I nawet jeżeli czasem zdarza się tak, że widzimy tą ludzką twarz Kościoła, która nie zawsze jest piękna, czasami jest szkaradna, to nie możemy się na tej ludzkiej twarzy Kościoła zatrzymywać. Potrzeba nam głębszego spojrzenia, które pozwala nam odkryć, jaki jest sens tej wspólnoty, którą stanowimy. Gdzie jest głowa ciała, którym jesteśmy, tego organizmu, który tworzymy. Nie ma Kościoła bez świętości Jezusa. Kościół żyje dzięki Jego Słowu i dzięki Jego obecności. I jeśli jest, moi kochani, jakaś wielka przygoda, która stoi przed nami, to właśnie ta, by jak apostołowie odkrywać bóstwo Jezusa Chrystusa. By pomimo ludzkich upadków do Niego wracać, karmić się Jego Słowem, Jego ciałem, mądrością, która przyszła do nas z wysoka od Boga, a którą On właśnie jest. Tego szukajmy w Kościele. Na tym budujmy naszą wspólnotę. Jeśli Chrystus będzie centrum życia naszej wspólnoty i centrum życia każdego z nas, wówczas pomimo wszelkich ludzkich problemów i kłopotów nie zagubimy się na ścieżkach życia. Odnajdziemy w Nim nadzieję, pokój, radość i spełnienie. Proszę Was, budujmy tę wspólnotę życia wokół naszego Pana. Twórzmy rodzinę Chrystusową. Dajmy się prowadzić naszemu Panu, który jest jedynym pasterzem, który jest jedynym kapłanem i w którym jedynie żyje prawda, żyje miłość, żyje dobro. Amen.